Dzisiaj taka krótka relacja, bo dużo się dzieje. Przed chwilą my przyjechali. E, zostało mi do siocią półtorej hektara. Hektar dwadzieścia jakoś. Tutaj mam polidap. Tu pełno zasypany. I tutaj mi zostały jeszcze trzy woreczki polidapu dową e, sto dwadzieścia kilo. sto dwadzieścia kilo polidapu. Według mnie polidap spisuje się lepiej niż polifoska. Miałem próba z polifoską i nie byłem z tego zadowolony. Polidap jednak, jednak robi lepszą robotę. Zamykamy. Siewniczek leciwy, ale bardzo dobry. <clears throat> Muszę jeszcze dosypać nasion. Dzisiaj mieliśmy awaria, wałek się rozleciał, ale już naprawiony. No i taka krótka relacja, zaraz jada jeszcze uprawiać. W tym sezonie też mam takie doświadczenie małe, bo mam polidap zmieszany z kizerytem. Powinien się zrobić efekt struwitu, ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Może się, może będzie lepiej, może będą większe plony. Wszystko się okaże. Dobra, jeszcze coś tam z uprawy wam dogram i wrzucę taką krótką relację, bo dużo się dzieje, nie mam czasu montować tych filmów. Jeszcze mam zaległe filmy, mam nawet jeden już na YouTubie wrzucony, ale nie umiem kiedy dodać tytułu i tagów. No i R S M rozlewali w niedzielę, a też jest tego film. R S M trzydzieści dwa, trzysta litrów na hektar. trzysta litrów. No i w kukurydzy zostanie jeszcze jeden zabieg odchwaszczania i żniwa. Podoba mi się ta uprawa. Bez wyjazdów jak do pszenicy. Do pszenicy co chwila wyjeżdżasz, do rzepaku to samo. Ale dobra, widzimy się później. Teraz jada uprawiać. Nie u siebie, u mnie już jest wszystko gotowe. U wujka teraz sieje mocznik. Ja mu uprawia i jutro, jutro z rana będziemy dalej atakować. Dzisiaj na wieczór już, już się nie płaci. Na dwa razy szybko przejechał i jedzie dalej. No i ja rozkładam kultywator. Ja da ta kultywatorem z tego względu, że jest dużo szybciej niż talerzówką. A tu już jest wszystko wstępnie rozuprawione. Także e, rozkultywatorem styknie. Głębokość na maksa. Ile mi pozwoli tutaj podnośnik. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda.
Może przejadę dwa razy. Ruszone na głęboko. Roz przejechać styknie. Styknie przejechać. Z górki to fajnie idzie, już rozuprawione to idzie jechać. W nawigacji. Z tyłu nic nie widać, no kurz. Ale fajnie. Z tyłu no kurz trochę jeszcze trzepie, ale to już jest, kurde, bez porównania do tego, co uprawiałem pierwszy raz po mojej orce. Zaparty nogami o jeden słupek, o drugi. Zaraz stół. Traktor do gruntownego mycia. Słońce zachodzi. Tu i jeszcze dwa małe kawałki. Także godzinka i będę w domu. Tutaj mam już koniec, został mi tam uwrotnik na dole. A jeszcze wcześniej miałem awaria, bo zaraz na pierwszym polu długłech do trzykopki i mi tu wykrzywiło, e, wykrzywiło mi tutaj ten płaskownik i wał w ogóle tak skrzywiło cały. Wał wyprostowałem, bo oparłem go o skarpa. Jeszcze jest trochę, oparłem go o skarpa i, i się przegiął, bo on w ogóle się nie kręcił, teraz już się kręci. Oj, światło mi jedno nie świeci. No i jeszcze taką e, ciekawą historię wam mogę powiedzieć, co dzisiaj się wydarzyła. Bo sielimy kukurydzę tam u mnie. No i powiedzmy jest taki sąsiad, mu pole obok mnie i też zawsze tam e, pół hektara mu siejemy, nie? E, w tym roku pojechał sobie na wakacje. Kozał wszystko przygotować synkowi. No wczoraj temu synkowi godałem właśnie, że mu jechać kurde uprawić, bo jutro tam będziemy. No i dobra, i piszę do niego, nie? E, czy mu nasiona? On nasion nie mo, ja miał przywieźć. Ja gadam, ja nasion nie miał jak przywozić, bo... E, o, patrzcie. Andrzej jeszcze tam w zoku. I co jest? Wtorek? Wtorek, druga zmiana. Wszyscy byli my na pierwsza zmiana. A Andrzej tam jeszcze, kurde, trowa kosi. No dobra, e, mniejsza z tym. E, tak, dobra, dom mu te nasiona, sprzedam mu to, nie?
E, piszę mu tak. Siewnik tam będzie po dwunastej. On napisał ok, szwagier tam jest. Wszystko przygotuje, nie? Skończyli my u mnie, godą dobra, ja jada do tego. Um, dzwonia do niego, że tam jedzie. Nie odbiera. Nie odbiera. Mm, godą, jedź tam, nie, szwagier czeko. I wszystko, wszystko wie. <laughs> Zajeżdża tam. Goda temu szwagrowi, bo akurat tam kopał koparką se, <clears throat> że przyjechał siać kukurydza i on to miał mieć przygotowane wszystko. A on go też, on mu na to wyjebane. <laughs> No i wujek do mnie dzwoni, co robić? Jo, go no jak mu wyjebane, <laughs> to jedź, nie? <clears throat> I ogólnie my już tam się nie będziemy wracać. Także chłop mo wysypano sól, mo uprawione, kupili polidap, jo im nasiona załatwił, mieli, mieli sioć, tylko tak. Szef pojechał, kurde, na wczasy, pół hektara, szef pojechał na wczasy, e, synek, nie wiem, czy był w robocie, czy co, szwagier <laughs> ma wyjebane. <laughs> No i, i tak to jest. Ja się tam nie będę przejmował. <clears throat> Oni mieli czekać, a nie jo kombinować, albo coś takiego. Nie ma przygotowany, no to nie masz zasiotę. Proste. No, bo tam jest moja, moja praca, kochana. Zoktech. Zoktech. Także ja dzisiaj miał wolne, synki byli na rano wszyscy, a widzę Andrzej zapierdalał jeszcze trochę kosił. O matko. Dobra, to tyle w tym dzisiejszym filmie. Czyli zostały takie dwa małe kawałki, w sumie jakieś tam koło hektara. No i tyle. Na razie, cześć.